O. Cześć, mam na imię Marcin i chciałbym pokazać Wam swoją kolekcję gratów retro sprzętu, którą udało mi się zebrać. No nie wszystko jest w stanie kolekcjonerskim, dużo rzeczy jest w trakcie naprawy, bo tym się też zajmuję. A większość, większość radości, które mam z retro sprzętu, to jest właśnie odnawianie go i przywracanie do, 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 do stanu świetności, do tego, że jeszcze raz ktoś będzie mógł się tym bawić i cieszyć, tak jak ja się tym cieszę. Um, także, no nie wiem, może zacznijmy od, od tej strony. Także tutaj mamy, oczywiście jest mój automat, to jest mój automat w standardzie JAMMA, można tutaj wkładać najróżniejsze płyty główne. W tym momencie tutaj jest Neo Geo. Philips G siedem tysięcy, bardzo stara, fajna konsola typu, typu Atari dwa tysiące sześćset. Są komputerki, nie wiem, cała półka gier klasycznych. Tutaj cała półka klasycznych gier, to, to jest wszystko na platformy PlayStation trzy i, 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 i niżej. Także, także zaczynając od PlayStation trzy w dół, PlayStation dwa, PlayStation jeden, Sega Mega Drive, Sega Master System na samym dole, później też jest Saturn i Dreamcast. Spora kolekcja Segi. Na samym dole niestety nie widać, bo są tutaj automaty w trakcie naprawy, także panele <laughs> czekają na naprawę, zasłania trochę to gry. Na samej górze są jakieś kolekcjonerskie rzeczy, dość rzadkie okazy, a trochę gier na Nintendo. A coś takiego. Myślę, że tytuły dosyć znane. A tutaj, tutaj będziemy widzieli gry na Atari dwa tysiące sześćset w samym rogu, wyżej. I, i, i to są, to jest moja pierwsza konsola, także to, to są, to Atari dwa tysiące sześćset było moją pierwszą konsolą. Następny był Pegasus, tak jak podejrzewam pewnie u większości z nas w Polsce. Na tym, na tym biurku mam kolekcję starszych komputerów. To jest takie biurko bardziej testowe i to, co czeka na naprawę. Także tu są, tu jest i Silicon Graphic, i jakieś stacje robocze od Apple'a, tam dalej są w rogu stare komputery, jakieś I B M-a najróżniejsze i mnóstwo rzeczy, które czeka na naprawę. Tutaj, jak widać, mamy mnóstwo komputerów ośmiobitowych, ośmiobitowych, zaczynając od Atari, e, jakichś prehistorycznych Sharpów, Philipsów i różnych dziwnych rzeczy, których, których nikt najprawdopodobniej z nas nie widział wcześniej. E, kolekcja starszych konsol podłączonych.
I magnetowidy, jakieś inne rzeczy, które czekają na naprawę. Jest i oczywiście oryginalny, klasyczny Xbox, którego w o dziwo do dziś dzień używam. Jest on oczywiście przerobiony do grania w emulatory starszych konsol, jest po prostu idealny. Mam też podłączone na stałe z Nintendo Wii i PlayStation dwa. Także Nintendo Wii również jest regularnie używane, no też można grać i na emulatorach. <laughs> Mam tutaj też taki artefakt. Jest to owocówka mechaniczna, elektroniczno-mechaniczna z lat osiemdziesiątych. Także też jest już w tym momencie uruchomiona. No, oczywiście a, <laughs> nie jest to, nie jest to coś, na czym się regularnie gra. A, to jest moje, to jest taki mój kącik serwisowy, także z, z moimi narzędziami i różnymi sprzętami, które albo czekają na, na naprawę. Na półeczkach z góry są wszystko w pudełkach, są to konsole, które są w stanie takim, powiedzmy, kolekcjonerskim, jak się tylko dało. Kompletne, no jak, jak się dało, tak kompletne. No tutaj z Dreamcasta aż się wysypują akcesoria, jest ich tak dużo, że się mi nie mieszczą. <laughs> Wszystkie te, wszystkie konsole w pudełkach są kompletne. Amigi, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo gier najróżniejszych i na dyskietkach, i, i na kartridżach. To co e, rzeczy, rzeczy, z których jestem bardzo dumny. E, jest to kolekcja gier na automaty, na Neo Geo. Nie ma tego za dużo, ale no niestety tak jest, że zbyt wiele platform mnie interesuje, dlatego na każdą z platform staram się coś mieć. Na przykład tutaj mam trochę gier na M S X-a, na komputer ośmiobitowy z Japonii. A tutaj jest trochę gier na, na Sega Mas-, Game Gear. To jest na Master System. To jest na bardzo rzadką konsolę do gier Amstrad. Tego Amstrada też mam, G X cztery tysiące też mam w pudełeczku, w idealnym stanie. Trochę gier na Game Boya, oryginal, oryginalnego i Colora. Trochę więcej gier na Game Boya. <laughs> Tutaj mam też malutką kolekcję jakichś tam pluszaków tematycznych. No, starałem się, żeby były one wszystkie raczej oryginalne, co się trafiło. Mała kolekcja gier na Sega Titan. Także nie ma tego za dużo, brakuje mi Virtua Fighter, na którego czekam, ale No cóż, no jest to miejsce, w którym e, lubię spędzać czas. Sprawia mi to ogromną przyjemność e, praca, e, ale też e, pogranie sobie w klasyczną grę. W szczególności na automacie ostatnio więcej, więcej gram, e, którym to automatem jest bardzo zainteresowany mój pięcioletni syn. Jak widać, jak tylko automat się włączy, to już nie można go od niego odkleić. No cóż. Po co ten filmik jest? Chciałbym się przede wszystkim pochwalić, ale też jestem zainteresowany, co wy macie w swoich zbiorach, z czego jesteście dumni i jakie macie wspomnienia ze swoich pierwszych konsol, ze swojego pierwszego czasu, kiedy, kiedy zetknęliście się z grami wideo. A tak jak u mnie to było, pierwszą konsolą było Atari dwa tysiące sześćset, wtedy jeszcze w ogóle nie wiedziałem, że, że to jest Atari, ani, ani dwa tysiące sześćset, dla mnie to było Rambo. <laughs> Także tak to wyglądało w tamtych czasach. Dzięki.